Cześć widzowie! Pokemony za sprawą popularnej w latach 90. animacji nieodzownie kojarzą nam się z przygodami Asha Ketchuma, a więc także i przede wszystkim z jego Pikachu. Mało kto jednak wie, że pierwotnie maskotką marki miał być jednak inny Pokemon, znany pod nazwą Clefairy. Ten dwunożny różowy stworek o pucołowatym ciele w kształcie gwiazdy zamieszkiwał górskie siedliska, gdzie niekiedy można było dostrzec go tańczącego w świetle księżyca. Miało to niewątpliwie związek z jego ujawnionym w animacji kosmicznym pochodzeniem, jakim było pojawienie się na Ziemi jego pierwotnej formy o nazwie Cleffa w trakcie deszczu meteorytów. Również kolejna forma Clefairy, czyli Clefable, jednoznacznie to sugeruje, ponieważ do przeprowadzenia tej ewolucji niezbędny był kamień księżycowy. Lunarne pochodzenie Clefable i Clefairy wzbudzało zaciekawienie fanów, a ich tajemnicze obyczaje i rzadkie opuszczanie górskich siedlisk stały się przyczynkiem do snucia różnych teorii dotyczących tych Pokemonów. W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Wam jedną z nich, a mianowicie tę moim zdaniem najbardziej prawdopodobną, która mówi o ścisłych powiązaniach Clefable z Gengarem, złowrogim Pokemonem duchem, który podobnie jak i Clefable przebywając na wolności również lubił zamieszkiwać górskie jaskinie i inne niedostępne miejsca. Jest bowiem bardzo prawdopodobne, że choć Clefable i Gengar posiadały osobny wpis w Pokedexie i uchodziły za niezwiązane ze sobą istoty, to tak naprawdę były jednym i tym samym Pokemonem. Zaczynamy! Przede wszystkim warto zwrócić uwagę na fakt, że choć Gengar i Clefable są Pokemonami innego typu, to w istocie wyglądają niezmiernie podobnie. Obaj mają bowiem szpiczaste uszy, krótkie kończyny, trzy palce, ogon i kolce na plecach, a różnią się właściwie tylko kolorem. Mają ponadto dokładnie ten sam typ ciała, a różniące je jeszcze na pierwszy rzut oka włosy tak naprawdę są tylko kwestią ich innego ułożenia. Ponadto, choć należą one do innych gatunków, to zarówno typ Pokemona wróżki, jak i Pokemona ducha to jedne z najrzadszych typów Pokemonów, jakie występują w Pokedexie, a na polu walki ich ataki się neutralizują i są oni na siebie odporni. Oba stworki mają również tendencję do znaczącego zwiększania swojej aktywności podczas pełni księżyca. Te wszystkie podobieństwa prowadzą do nieodzownej konkluzji, że Gengar i Clefable to tak naprawdę zaledwie odbicie jasnej i mrocznej strony tego samego stworzenia. Warto bowiem zauważyć, że nazwa Gengar pochodzi od anagramu drugiego członu nazwy Doppelganger, a więc znanego z germańskiej mitologii duchowego sobowtóra, bliźniaczej emanacji żyjącej istoty, którą niekiedy można dostrzec kątem oka w miejscu, w którym zobaczenie swojego własnego odbicia nie powinno być możliwe. To tłumaczyłoby również, dlaczego Gengar częściej niż duchem jest nazywany Pokemonem cieniem.
Wśród wszystkich Pokemonów na świecie, Pokemony duchy wyróżnia się jako jeden z najdziwniejszych elementów uniwersum. Tak naprawdę nie wiadomo bowiem do końca, jak one powstają i choć niektórzy wnioskują, że mogą one być emanacją zmarłych ludzi, to chyba nie znajduje to żadnego uzasadnienia, ponieważ w świecie Pokemon niejednokrotnie pojawiały się po prostu duchy zmarłych, które nie były Pokemonami. Ponadto przykład genezy takich Pokemonów duchów jak Banette czy Phantump potwierdza, że podobnie jak duchy, które znamy z legend, powstają one na skutek jakiejś ludzkiej śmierci lub tragedii, ale nie stanowią niematerialnych emanacji tych osób w taki sposób, w jaki zwykliśmy je postrzegać. Skąd więc wziął się akurat Gengar? I skoro jest on zaledwie cieniem, to czy istnieje jego nieduchowa wersja? Cóż, okazuje się, że tak i jest nią najprawdopodobniej Clefable. Oba Pokemony miały bowiem tendencję do świadomego chowania się przed ludźmi, jednakże w przypadku Clefable wynikało to po prostu z nieśmiałości, natomiast w przypadku Gengara, który wykorzystywał to jako element zaskoczenia przy straszeniu ludzi, wynikało to ze złośliwości. Jak sugerują jednak wpisy w Pokedexie, oba te Pokemony tak naprawdę pragnęły kontaktu z ludźmi, lecz w ich naturze leżało to, że nie wiedziały, w jaki sposób się do tego zabrać, przez co ich działania przynosiły całkowicie odmienne rezultaty. Przerażający i zawadiacki Gengar wydaje się więc faktycznie być odbiciem i mroczną stroną nieśmiałego i wiecznie skrytego w sobie Clefable, co potwierdza również fakt, że zarówno Gengar, jak i Clefable nie mogą wykonać na sobie absolutnie żadnych ataków z same type attack bonusem, a więc ataków przypisanych stricte do ich typów, ponieważ niemożliwym jest przecież zaatakowanie własnego odbicia. Taka zależność nie byłaby niczym niesamowitym w świecie Pokemon, gdzie związki pomiędzy różnymi gatunkami Pokemonów były na porządku dziennym, tak jak na przykład Slowbro, który powstawał z symbiotycznego połączenia Shelldera i Slowpoke'a, a następnie, choć nie działo się to często, to teoretycznie mógł z powrotem rozpaść się na te dwa tworzące go podgatunki. Jak już wcześniej wam mówiłem, Pokemony duchy były dosyć tajemnicze i dziwne, ale tak samo dziwnym, odkrytym dopiero w szóstej generacji elementem świata Pokemon są właśnie Pokemony wróżki, które mogą być mostem łączącym świat Kanto ze światem zmarłych. Clefable i Gengar wydają się więc być dobrym i złym wcieleniem jednego i tego samego stworzenia, pochodzącego z wymiaru, którego naukowcom nie udało się jeszcze w pełni zbadać. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się wam spodobał. Dajcie znać, co wy sądzicie o tej teorii i czy waszym zdaniem Gengar i Clefable mogą tak naprawdę być tym samym Pokemonem. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały o Pokemonach, a w szczególności na film przedstawiający smutną historię Miała, który wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!